Cześć, to znowu ja. Dawno mnie tutaj nie było. Myślę, że okres wakacyjny nie sprzyjał <laughs> niestety nagraniom. Natomiast jestem, wracam do Was z nowym odcinkiem, który będzie zupełnie inny niż poprzednie, dlatego potrzeba tutaj chwilkę mojego wstępu. Od kiedy pracuję w domu w pandemii, jedna z pierwszych rzeczy, które robię, to włączenie radia i słucham zazwyczaj antyradia. Rano pierwszą audycją, której słucham, jest Najgorsze Państwo Świata Karoliny Korwin-Piotrowskiej i Michała Figurskiego. I tak było też tym razem. Karolina Korwin-Piotrowska wspominała o wywiadzie, którego udzieliła, który jest dostępny na YouTubie. Opowiadała o swoim tacie. Z chęcią obejrzałam i wysłuchałam wywiadu. Jest cudowny. Jeśli jeszcze tego nie robiliście, koniecznie to zróbcie. Miałam ciary, byłam bardzo wzruszona. I co się wydarzyło dalej? Opowiadała o tym, że coraz mniej mamy świadków dawnych wydarzeń i jeśli mamy kogoś takiego, kto jeszcze coś pamięta, warto byłoby gdzieś to nagrać, zapisać, w jakikolwiek sposób zachować. I pomyślałam sobie, że taką osobą, a jednocześnie kobietą godną uwagi, godną podziwu jest moja babcia. Moja babcia miała 3 lata, kiedy wybuchła wojna. I o ile czasami zdarza jej się nie pamiętać rzeczy, które wydarzyły się przedwczoraj, tak pamięć do wydarzeń z tamtych lat ma świetną. Potrafi mi opowiedzieć ze szczegółami, co się wydarzyło. Dlatego pomyślałam, że po pierwsze warto zachować to wtedy, kiedy babci już zabraknie, a po drugie jest to naprawdę niesamowite, jak prawdziwi świadkowie tamtych wydarzeń, w jaki sposób opowiadają, w jaki sposób to widzą. Bardzo ważne dla nas, ponieważ nie zdajemy sobie sprawy, mimo opowieści, filmów, zdjęć, nagrań, nie zdajemy sobie sprawy, co się wtedy działo. I myślę, że im więcej takich zachowanych wspomnień, tym łatwiej jesteśmy w stanie sobie to zobrazować. Natomiast mówię, nigdy nie będziemy w stanie zrozumieć, co się wtedy działo, co czuli tamci ludzie. Natomiast uważam, że jest to bardzo ciekawa lekcja historii. I lekcja historii nie taka, którą pamiętamy ze szkół, która była nudna i którą trzeba było wykuć na pamięć, tylko to jest taka lekcja, żywa lekcja historii od ludzi, którzy faktycznie wtedy tego doświadczyli. Zapraszam więc na rozmowę z moją prywatną, osobistą babcią Henryką. Posłuchajcie.
Ile ty miałaś lat, jak wybuchła wojna?
3.
A ciocia?
7. No, 7.
Pamiętasz w ogóle to?
To znaczy pamiętam, jak nas Niemiec wyrzucił z mieszkania i mamusia moja, przyjechał wujek Roman z Kociszewa i pierzyny załadowali w nasze jakieś tam lumpy, ciuchy. I mama moja bardzo płakała, bo nie chciał ten Niemiec mamie dać węgla na zimę. Ona go tak błagała, że jeszcze raz przyjedzie mój brat i niech mi pan odda ten opał, bo czym ja będę te dzieci opalać? Powiedział, że nie ma po co przyjeżdżać, bo on tak nie da.
To było jak wybuchła wojna?
Tak.
Na samym początku?
Tak, i zaraz na początku. Zaraz na początku.
No czyli bo to nie było żadnego przedszkola, nie chodziło się nigdzie. Ty po prostu...
Nie,
No ale wy wtedy mieszkaliście w Kociszewie?
nie, myśmy mieszkali na tej ulicy, to jest drugie liceum, tylko tam za autostradą. No, ale miałam babcię, co, a wiesz, gdzie jest Chłodna ulica? Prosto w liceum, taka uliczka była.
Drugie liceum?
Mhm. To tam mieszkała moi rodzice mojego ojca. Ale co oni mieli takie mieszkanie w czwórkę? No to gdzie my mogliśmy u nich być?
Oni was wyrzucili, czy...
Tak. To znaczy wyrzucił nas ten Niemiec. I jak potem po wojnie była rozprawa i mój ojciec był świadkiem, jaki on był i w ogóle, wiesz, to nic złego nie powiedział, ani słowa. Powiedział, że tak, dobry był Niemiec.
A dlaczego?
Mój tato taki był. Ola, w wełnie sprzedawali elany. Wtedy była taka bida na ubrania, na portki, no wiesz, szyło się, nie było dżinsu. Mama mówi, no kup, przecież jeden jest chłop, drugi jest chłop w domu. Powiedz Lotce Jackowskiej, ona jest moją zastępczynią, to ona ci kupi, bo ja się wstydzę. Wiesz, taki był ojciec.
Ale to skąd w tym Kociszewie się wzięliście?
No bo on nas zabrał.
Ale to nie jest wujo ten, tak?
Roman, ten co 104 lata. Mama na piśmie, znaczy to na pewno nie zadzwoniła, że jesteśmy na ulicy.
I on was przyjął.
I przyjął i dał nam jedną takie mieszkanie. I
Ale to jest w tym domu, co tam wujo mieszkał jeszcze, co byliśmy?
tak, co byliśmy. Tak.
No i tam mieszkał jego rodzina i wam dał, tak?
Tam mieszkał on z piątką dzieci A w drugiej jeszcze jednej chałupie z nami przez ścianę Niemiec.
A co to za Niemiec był?
No, sprowadził się szybko z Niemiec, objął ziemię całą i był.
A jak objął? No przyjechał i powiedział, to będzie moje?
Tak, oczywiście, tak było za Niemców. I on uprawiał tą ziemię i wszystko. Ciężkie to były czasy, Ola. Nie dali nam nic sadzić, nie dali. Gdyby nie moja matka była bardzo przedsiębiorca, bardzo. I wiesz, na tych drutach całą zimę robiła i u Niemców pracowała. Bo tak to byśmy chyba zdechli z głodu.
Ale tak to skąd mieliście na jedzenie? Czy jedzenie?
No mama pracowała.
A gdzie pracowała?
No mówię się, robiła calutką zimę na drutach, a całe lato pracowała w polu u Niemców.
Ale ona za to dostawała po prostu jedzenie? Czy nie wiadomo?
Chyba jedzenie, chyba jedzenie.
No a potem was też nauczyła na drutach robić.
No, ja to tam mniej, chociaż też trochę, ale ciocia Lala, ciocia Krysia i tam to one zasuwały, Zosia, to one zasuwały. Ciotka była niedobra, wujo Roman był dla mnie dobry, nie mogę powiedzieć nigdy, ale ciotka była niedobra, pamiętam taką rzecz, gotowała kluski na parze i ukradłam jej jedną tą kluskę. To mnie tak zbiła na tą kluskę. Takie dostałam wciery i nie lubiłam dlatego tej ciotki. A potem ją odwiedzałam w Łasku, bo leżała w szpitalu. Takie jest, Ola, życie.
Długo tam mieszkaliście?
No 5 lat, aż w 45 roku. Jeszcze ci powiem, że przyszedł list, że mój ojciec zginął.
Ale zginął czy zaginął? Czy że nie żyje? Jak...
Że nie żyje. Wszystkie jego papiery, wiesz, tam dokumenty z tego flagu, z tego.
A było wiadomo, gdzie zginął? Było tam coś napisane?
No siedział w Woldenbergu.
Mhm. I że tam po prostu zginął, tak?
No, że tak. No i zginął ojciec. Mama tu już pogrzeb, plac zamówić w Kociszewie. Płacz w rodzinie, wszyscy. No Kaziu zginął, tyle lat go nie było, 5 lat. Chyba 2 dni minęły, Kaziu przyjeżdża na rowerze.
Jak zmartwychwstały. No i co?
No i radocha taka była.
Co się okazało?
No, okradli ojca z ubrania.
Aha, i ktoś inny ukradł.
I z tymi dowodami kogoś innego zabili, czy tam jakoś.
No a jak on stamtąd wyszedł? Po prostu ich wypuścili wtedy?
Chyba ich wypuścili. Tu z Pabianic 3 chyba było panów. Bo ojciec był oficerem i już był tam skazany, wiesz, na Na te kresy, no tam co to, do tego...
Do tego, do robót? Czy gdzie?
Nie, tam co ten samolot się rozbił.
Do Smoleńska.
Smoleńsk. Tam był skierowany, a potem, ponieważ ojciec coś tam umiał, czy tam czymś był, to go przenieśli tam.
Do tego tam, gdzie siedział potem, tak?
A wiesz, że to jest ten Woldenberg?
Ale jak to się po polsku nazywa?
Choszczno.
A gdzie to jest?
No, gdzieś tam na Pomorzu, koło Gorzowa, w tamtym okolicach. I tata przyjechał i wszyscy oczy wywalili. Tu żałoba taka w domu, a tu jest tato. No i wiesz, wrócił do Pabianic, zakręcił się tu, dostał to mieszkanie, nawet nie brzydkie, bo było 100 metrów po Niemcach, z umeblowaniem niemieckim, tyle tylko, że w amfiladzie i że nie było kibla. No i dostał jakąś tam, nie, najpierw poszedł do pracy do ubezpieczalni, a potem już się w to włókno, bo ojciec był technik włókiennik. No i się splątał. Jeden kierownik był w przędzalni, potem był kierownikiem tam jeszcze czegoś, no a potem, ponieważ się wdał w partię, na wszystkich rynkach przemawiał, no więc zrobili go
Kierownikiem.
dyrektorem.
Dyrektorem.
Bardzo go wszyscy lubili, bardzo go wszyscy szanowali, bardzo, bardzo ojciec był, ja bardzo ojca kochałam, może dlatego, że go tyle lat nie było.
A on wam kiedyś opowiadał o tej wojnie?
Tak, tam miał nieźle, tam nie było wojny, oni siedzieli.
A może wam nie mówił, że było tam źle w tym więzieniu?
Ola, na pewno nie było za dobrze.
No właśnie.
Tylko że mój ojciec tak się umiał bardzo czymś zająć. Pisał nuty, pisał wierszyki, malował, tylko nie wiem czym. Tyle, co on tam wierszyków. Pisał do nas kartki. Jeszcze też się gdzieś poniewierały od niego. Także brzydki był, mały był, ale był bardzo dobry. Bardzo.
A jak to się stało, że on był oficerem?
Przed wojną, nie wiem.
Ale on jakąś szkołę skończył oficerską?
Technikum włókiennicze.
No to jak się stał oficerem?
Był oficerem.
Mhm.
A myślę, że jakby tam trafił na wschód, to by nie żył. Tam by go wykończyli. A że go tu jakoś przenieśli. I tu trafił do jednej celi z panem profesorem Zwolskim i z takim moim wujem krakowskim, którego syn potem na Politechnice tam coś uczył, nie wiem, Maciek. I jeszcze był z Pabianic ktoś. Wiem, że były 3 czy 4 osoby.
A ty pamiętasz, co ty robiłaś, jak byłaś dzieckiem tam w Kociszewie?
O Boże, Ula. Co ja tam mogłam robić? Ani jednej zabawki.
No to co całe dnie robiliście? Czy nie pamiętasz?
Co tam były w mieszkaniu? 2 łóżka, piec, szafa, bida aż piszczy, beczka z kapustą w korytarzu. Zimą to mniej, a latem no to co ja miałam 3, 4, 5 lat, Ola. Te dziewuchy większe się nie chciały ze mną bawić, uciekały ode mnie, no.
Ale wy na przykład na polu wam kazali pracować, czy nie?
Nie, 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 ja nie pamiętam tego. Najwięcej zamykały mnie w ulu. Jak chciały się mnie pozbyć, to mnie w ulu od pszczół zamykały i musiałam tam siedzieć. Ale moja matka też, wiesz, 5 lat sama, i jeszcze była babcia staruszka. Wiesz. Ja spałam z babcią, ona z mamą. I najlepiej tak przyjeżdżał Wadowski, bo Wadowski stary przyjeżdżał tak raz kiedyś, a to nam cukierków przywiózł, a to tam jakiegoś kawałek towaru, to mama uszyła coś, jakąś sukienkę którejś, a to no w mieście było łatwiej o takie rzeczy. No to przyjeżdżał rowerem, Ola też rowerem tyle kilometrów.
Z Pabianic? Ile to jest kilometrów? 50? Nie, może mniej.
Trochę mniej.
No około 40 może.
I przyjeżdżał i nie miał gdzie spać. No to my w trzy się <laughs> gnieli.
No ale mówiłaś, że babcia chodziła, twoja mama, do Pabianic na nogach, tak?
Tak, nosiła jedzenie, jak to trochę skupiła twarogu, śmietany, masła, no to znów niosła babce, rodzicom tu ojca, żeby mieli co jeść.
Mhm.
No i tak.
I przynosiła coś stąd też?
No może babcia tu coś skombinowała, no.
A, coś miała?